Dzień dobry, moi drodzy, czekajcie, nie to. O, tutaj. Dzień dobry, moi drodzy, o, pomacham wam. O, cyk, cyk, dzień dobry. Witam was w kolejnym odcinku z gry Cyberpunk, trzecim. I najpierw mamy postać sobie do rozwinięcia. Co ja bym rozwinął? Nie wiem. Otwórz panel atutów. Aha, właśnie, bo wam jeszcze nie pokazywałem. To weźmy sobie budowę ciała. Mamy panele atutów, czyli takie już mniejsze umiejętności. I to bym chciał jak najbardziej i wydałem punkt atutów. I tu mamy na przykład, teraz co sobie, regeneracja powolna regeneracja zdrowia w walce. Tempo regeneracji zdrowia +1. Tu mamy na przykład, no ale już nie mogę, bo mam 0. To by było co? 100% na szansę na redukcję obrażeń, no proszę. O, w trakcie sprintu. Za każdego przeciwnika w pobliżu. No tutaj rzeczywiście takie przydatne umiejętności, nie powiem. No ale mamy jeszcze, i to już wydałem, ale mamy jeszcze punkty atrybutów, czyli takie ogólne na to. Na pewno budowa ciała i zdolności techniczne trzeba będzie, bo to nam otwiera sporo drzwi. A właśnie, ja wam nie powiedziałem najważniejszego. Przechodzimy tą sobie grę na 100%. To jest najmniej mi potrzebne. To też by się, kurczę, przydało. Więc nie wiem, czy tego nie ulepszyć do 5. +1 pamięci cyberteku. No dobra, powiedzmy, że to może następnym razem. To teraz sobie pójdę, no niech będzie. Budowę ciała 6. Potem w to i potem w inteligencję, albo nie, potem w inteligencję i potem w zdolności techniczne. I tak sobie będziemy robić. Takie mam plany. No a teraz mamy ostatnia taka robota, czy jeszcze poprzednia misja.
Czysta przyjemność od Opus. Pokrywa 330% dziennego zapotrzebowania na witaminy.
Na apartamenty klikamy.
Dobry wieczór, Night City! Moimi gośćmi są przewodniczący kongregacji Kościoła
Tak?
Zapomniałam. Znajoma netranerka ma coś, co może ci się przydać. Wysyłam ci namiary na nią.
Kolbę. Szczęść Bogu naszemu.
Znajdźmy, aby kończyć. Właśnie, bo jeszcze jednego wam nie pokazywałem. Dziennik. Czekajcie, galeria, co to? Dobra, to nie wiem. Ty, bo ja chciałem te zadanka, tylko gdzie one są? Świat? A ty, to przy okazji. Chyba takie ten, tak? Okej. Proszę bardzo. Technologię? Cyk. I cyk, ale nie do końca to chciałem. Chciałem wam pokazać, kurczę, tylko gdzie to jest. Ty mogę przejąć czas też, przetarg, wytwarzanie, mapa, postać, statystyki, baza danych?
To mi niekonieczne, ale... Nie no, takie rzeczy powinny być w dzienniku akurat, nie? Czy nie ma? Jak zadanka. Ty są, nagle jest tu dziennik zwykły. A jakbym chciał takie coś... A tamto gdzie nagle się... Okej, dziwne. Nagle mamy zwykły dziennik. A co tu nie mam nic innego, dobra, odcinki popłacają. Poczekaj na otwarcie blokady. No nie mam nic innego, co dużo mówić. Przejdź mistrza i zawsze wiadomo, czy ukończone. No okej.
A nasz drugi gość to Karina Lee, piękna gospodyni programu Chipin, poświęconemu tematyce cyberwszczepów. Jak leci, kochanie, w porządku?
Nie narzekam, Ziggy. Dzięki za zaproszenie.
Chcę porozmawiać.
Tu mam jakieś te, ale nie mogę ich użyć, oczywiście.
Brama znowu się popsuła. Trzeci raz.
No i tu mamy mieszkanie nasze. Sprawdź schowek.
Czy robić? Porozmawiam sobie z dozorcą.
Zobaczmy wobec tego. Schowek to bezpieczny pojemnik na ekwipunek dostępny w kryjówkach i twoich pojazdach. Nawet jeśli skorzystasz z niego w pomieszczeniu, mieszkaniu do pozostawionych schowków przedmiotów, masz dostęp z innych miejsc, na przykład z bagażnika swojego samochodu. No okej. Gdzie ten schowek? Okej. Ty. To jest to, co ja mam, tak? To już mam karabiny i w ogóle? Czekajcie, które jest moje, a które jest ze schowka? To jest moje, tak? Czy to jest schowka? Na wyposażeniu. Tak. To dobra, no to po co mi... Czekajcie, nie do końca to chciałem. Wszystkie przedmioty. Dobra, może to niekoniecznie. Mam na przykład nóż? Czekajcie, zobaczmy obrażenia. Dobra, najbardziej... Liczba obrażeń na trafienie 25. 25. No ale maczeta to jest też coś innego. Dobra, to noża nie zmieniam. Kurde, nie da się tak, serio? To czekajcie, to co ja mam to... Strzelby nie noszę na przykład, o tu jest. No tym, bo na przykład mogę sobie odstawić pistolet maszynowy, nie? Który jest lepszy? A ja mam ten na wyposażeniu? Nie, Unity. Czekajcie, tu są moje te? Jednak na wyposażeniu? Nie, gdzie są moje kurcze? To jest ekwipunek, no to jest ekwipunek krwi. Bo któryś bym schował, który jest gorszy? Obrażenia na sekundę 13. Są to samo praktycznie. To ten schowaj. No i dał go tutaj, tak? Dobra, dwóch karabinów też przecież nie potrzebuję. Zamiast tego bym wziął sobie strzelbę na przykład. Dobra, ten obrażenia na sekundę 11. 13, ale 7, 8 tutaj na dole. Obrażenia 8, 8, 7, 8.
No, a ten ma taki na sekundę, no ale obrażenia gorsze, nie? Posługiwanie się bronią 35, efektywny zasięg broni 35. Nie no, ten jest lepszy, mimo wszystko. No i tego sobie chowamy na przykład, ok. No i takie coś, słuchajcie. I ja sobie wezmę strzelbę. Do ekwipunku, dobra. Bronie dystansowe nie potrzebuję, tego nie potrzebuję aż tyle. Dobra, w sumie na razie nie muszę chować, przecież to też będę mógł sprzedawać, więc dobra, na razie tyle. Mamy się położyć spać, tylko ja sobie to jeszcze pozbieram, pozwólcie. Kurde, drugie to, długie to. Moda w Night City zmienia się tak szybko, że tylko ty możesz za nim namorzyć. Skomponuj nowe zestawy ubrań w garderobie, od ręki zmień swój wygląd gdziekolwiek jesteś. Okej. W sensie, gdzie jest ta garderoba? Tutaj, nie, tu jest lustro. Zobaczmy się, przejrzyjmy się. Co znaczy zmień wygląd V? A, tu mogę zmienić. Okej, to tego nie ruszam oczywiście. Twierdź. Nic nie ruszałem. Jeszcze mogę zmienić uśmiech twarzy, chcę wam to pokazać też. To pokażę wam. Radość. Okej. Radość, złość. To oczy mi się średnio podoba, ale dobra, w sumie nie. Ej, no nie mówcie, że nie jest zły. No jest w sumie nasz całkiem gites. Skoczenie. Okej. No i neutralny. Chyba taki jaki jest, nie? W sumie. Okej, wróć. No i przestań się przeglądać. No, to zobaczmy jeszcze tą garderobę.
Mają złudzenia, są chciwi i kochają.
Jest tutaj, jak rozumiem. Nie, to jest prysznic.
Brzmi jak opis pewnego gościa.
Włącz prysznic. Kurde, tak przed spaniem. W sumie nie wiem, czy dobrze. Wyłącz prysznic. Tu gdzie jest ta garderoba? Jeszcze garderobę chciałem zobaczyć. Tylko gdzie ona jest, proszę państwa? Gdyby mi ktoś powiedział. Tu? Tutaj jest garderoba. Zajrzyj do garderoby. W garderobie możesz stworzyć do 6 zestawów ubrań, które można następnie aktywować i dezaktywować. No i można sobie zostaną zastąpione. Okej. No i to w sumie obojętnie. No dobra, no zróbmy tak. Koszulka. Ta jest chyba najlepsza. O, a to w sumie nie wiem, czy to nie jest ta, co mam. Nogi. Te wyglądają ładniej niż te. I to w sumie nie wiem, zobaczmy trampki takie, albo bądź takie, te chyba lepsze są. Tu nie mam i tu nie mam. No dobra. I tu coś jeszcze jest? A tu jakaś muzyka do włączenia? Coś takiego? A, telewizorek.
I to przeciągam temu wico spanie.
Pytam tylko, po co? Co właściwie to dało? Czy ludzie mogą doświadczyć dzięki temu spełnienia i szczęścia?
No dobra, nie będziemy tych pierdół oglądać. Wstań. No dobra, no to chyba wszystko wam pokazałem tutaj w tym domku. Możemy iść się przespać bez tego.
Ja uważam, że on niesie
Odpocznij. Prześpij się, Vi, prześpij. Akt pierwszy, moi drodzy. Czyli kończyliśmy prolog teraz, tak można powiedzieć. Też tak naprawdę prolog to się później dosyć... Ale to nie będę wam mówił, może kiedyś kończy prolog, taki prawdziwy prolog. Sprawdź pocztę.
Buenos dias, señor V. Przeszkadzam? Wyspałeś się?
Chyba oberwałem jakimś neurowirusem na ostatniej robocie. Pewnie wtedy, kiedy podpiąłem się pod biomonitor klientki. Głowa mi pęka. Muszę jechać do Reapera, niech to sprawdzi.
Pojedziemy razem. Przywiozłem twoją furę. Czekam na dole.
Dobra, ale mam sprawdzić jeszcze pocztę. Dobra, wam pokazuję. Okej, zostaj zaatakowany. Wykryto złośliwe oprogramowanie właśnie. Pojazdy zakup. Na stronie Autofixer znajdziesz wszystkie pojazdy, które są aktualnie na sprzedaż. Możesz wejść na nią z komputera swoich mieszkań albo oznaczonych ikoną komputerów w całym Night City. Ikonki, okej. Wyrzutnie rakiet. No dobrze.
Ale że jak? Wstydzisz się?
Cześć, Vi. Regina Jones z tej strony. Jeżeli będziesz szukać roboty w Watson, dzwoń do mnie.
Skąd wiedziałaś, jak mnie znaleźć? I jak się nazywam?
Jestem dobra w zbieraniu informacji. Można powiedzieć, że je kolekcjonuję. Do zobaczenia.
Co to jest? Sprzedaj? Okej, takie coś powiadacie. Mamy jakieś pierdoły do sprzedania? W sumie mógłbym to na przykład, no po co mi to? Co zarobimy, no i to też. No resztę no już noszę, więc akurat niekoniecznie tych raczej też bym nie sprzedawał na razie. Takich rzeczy też bym nie sprzedał. A to są same pierdoły chyba, nie? Sprzedaj rupiecie, no właśnie. Tylko czekajcie, czekajcie, czy to jest... A nie, zużyta, okej, no to mogę sprzedać. No i super. Mamy 200 kg dźwigów, nie wiem czy widzieliście. Ej, czy to nie jest jakaś misja poboczna może? Mogę pomóc? Nie no, chytać to nie. Mapa? Tak dziwnie, że mi się żadna misja poboczna nie oznacza. No, jest tu jakaś, ale to... Tu jest jakaś... Czekajcie, jakbym to oznaczył. Śledź trasę.
To piętro w ogóle, czy muszę niżej?
Cruz za szybko go skończy.
A chodźmy sobie, zobaczmy. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś wymagało jakichś większych tych, tylko tu
Co za złom!
że się nie spieszę z tym, o tak powiem. O, ale tu widzę jakieś walki. Zobaczmy.
Ej, ej, może rundka albo dwie? Sprawiłem sobie bota do sparingu. <laughs> Właśnie spuścił mi łomot. Chętnie bym zobaczył, jak sobie poradzi z tobą. To jak?
Do krwi.
Jak leci? Nie będziesz oglądać meczu? Chyba zaraz się zaczyna.
Malone versus Hernandez? <laughs> To nie dla niego. To bokser idealny. Nie ogląda telewizji, nie gada, tylko bije.
Skąd go wytrzasnąłeś, Fred?
A wiesz, przybłąkał się do mnie na ulicy, miał takie piękne, smutne oczy, to przygarnąłem, nie?
Zobaczymy, czy to będzie dla mnie w ogóle.
Dobra, żartuję. To wojskowy bot. Kupiłem okazyjnie, znajomy mi go trochę podrasował. No i jest.
Dobra.
Spróbujmy.
Miękko na nogach, głowa cały czas w ruchu.
Dobra, teraz atakujmy. Dobra. Kurde, bo okej, super.
Masz talent, chłopaku, umiesz przywalić. Chcesz, to ci mogę ustawić walki, na tym można zarobić grube baksy.
Siądźmy sobie.
Sam też boksujesz?
A już nie. Zbyt wiele razy w łeb dostałem. Refleks już nie ten, co kiedyś.
Są na to sposoby. Kerenzikow załatwiłby sprawę.
Wolę wydawać kasę na co innego. Kiedyś trzeba zacząć korzystać z życia.
Okej, czekajcie, wstań. Jedną rzecz bym tylko zrobił, wiecie? Czekaj, ta. W razie W, szybki zapis, okej. Gdyby coś nie pykło. Dobra. W sprawie tych walk.
Mówisz coś o walkach.
Widzę cię na ringu. Masz dobry instynkt. Masz pazur. Możesz daleko zajść. Zwłaszcza jeśli się nawszczepiasz. Te walki, one nie są legalne, ale za to bardzo dochodowe.
Dla ciebie czy dla mnie?
Dla nas obu. Ja dostaję niewielki procencik od twojej wygranej. Wiesz, jako twój agent, ty zgarniasz resztę.
Brzmi fair.
Tak jak mówiłem, dobre instynkty. Walki odbywają się w różnych miejscach w mieście. Wybierasz, gdzie chcesz jechać, ustalasz wysokość zakładu, napierdalasz się, a jak wygrasz, zgarniasz kasę. Jeśli uda ci się pokonać wszystkich, wtedy dostajesz szansę, żeby walczyć w wielkim finale, jasne?
Coś jak w Wiedźminie.
Jak słońce.
Też walczyliśmy, no nie?
Świetnie. Aha, tyle, że na razie nie ma mowy, żeby wyjechać z Watson, więc zacznij od walki w kabuki.
A ty tu czegoś nie masz?
Wierzę w ciebie, Vi. Pokaż temu miastu, na co cię stać.
Czekajcie. Kabuki, okej, powiedz sam zobaczysz. Coś jeszcze?
Słuchaj, te walki... Jak to szło?
Oj, Vi. O ile nie masz tytanowej czaszki, to nie blokuj ciosów gębą. Potem są problemy z pamięcią. Walki odbywają się w różnych miejscach w mieście. Wybierasz, gdzie chcesz jechać, ustalasz.
Dobra, no to pominę.
Jeśli
Jak słońce.
Świetnie.
To jest to samo, tylko miałem... A czekajcie, bo chciałem zobaczyć jego ofertę. O, co tam masz w ofercie, star?
Co tam masz w ofercie?
Wszystko, co najlepsze.
Aha, bo ty handlowcem jesteś, tak? Co to jest to? Aha, ale to ile? 540? Nie, no to nie będę teraz kupował takich rzeczy. Nie, to na razie podziękuję. Ty, no dobra, no to jedna rzecz załatwiliśmy. I czekajcie, jak sobie zerkniemy na dziennik. Jest prezent od T-Bug, dobre uczynki po... Aha, do krwi, okej, czyli jest do krwi, a to nie jest jakoś oznaczone, że to poboczne? Czekaj na otwarcie blokady. Ta, to serio się jakoś nie oznacza, że to poboczne? No to jest na przykład... A nie, okej, jest oznaczone, że to poboczne. Spoko. Dobra, no to ja chciałem jeszcze sobie zerknąć na mapę. Bo jeszcze zanim pójdziemy, no z tej strony już nie, ale tu jeszcze coś mamy. I to chyba tym razem strzelnica, co?
Vi, ogarnąłem twoją starą 45.
No i dostałaś w końcu ten kredyt.
Miota aż miło.
Podejdziesz tu do mnie?
Pokaż mi tę spluwę.
Że to? I to mam za darmo? O, za darmo! Super. No dobra, na razie nic nie chcę kupować raczej. Szkoda kasy na razie. Właśnie otrzymałeś ikoniczną broń. Taka broń ma unikalne właściwości, a nie możesz jej ulepszyć poprzez modyfikację. Ikoniczna broń może zostać ulepszona do wyższej generacji dzięki użyciu odpowiednich komponentów, to znaczy zwiększenie moc broni. Panel ulepszeń w zakładce wytwarzanie.
Piękne dzięki.
To jest zadanie ukończone, tak? Ale czekajcie, chciałem zerknąć w zakładce wytwarzanie, tak? Wytwarzanie. I na przykład tu gdzieś mam tą broń.
Nie wiem, czy to jest ta, no na razie i tak mam zablokowane. Chyba że to jest ta. Nie, to jest chyba nowa, nie? Dobra, no na razie i tak niewiele zrobię. I to tyle, tak? Pokaż, co masz po prostu.
Dobra, pokaż, co tam masz.
Się robi.
Kurde, ja zawsze kojarzę, że było jakieś dla niego zadanko. A z tego co widzę, nie ma. Bo to wszystko, tak? A czekajcie, a propos, to jak to jest strzelnica. Amo. Serio to nie... Ej, ja sobie tam głowę uciszę, że to było jakieś zadanko dla niego. Tylko tak chodzę, nie zrozumcie mnie źle, ale... Tu mogę wejść na przykład? Nie. No nie no, jest tylko pokaż co masz.
Kogo ja widzę? Może nową spluwę?
No nie. A czekajcie, jak ją sobie wyekwipuję ewentualnie jeszcze? Bo ekwipunek... No to bym zamienił, nie? No to jest lepsza. Co dużo mówić, ulepszenia broni zero. Nie warto sobie wziąć od razu karabin szturmowy na przykład jako drugą broń. I trzecią na przykład albo strzelba na przykład trzecia, no. No i chyba spoko, nie? Jak się je zmienia, proszę państwa? Na pewno nie tak. Kurde, jak się je zmienia? Kurde, bo nie chcę tu nawciskać jakichś głupich tych. Trójkącikiem może. O! No nie, no dobra, no nie będę też ten wariował tutaj, czekajcie, dzienniczek. No nie, jeszcze mapa zobaczę. No to nic po prostu nie ma. No dobra, idziemy z tego.
Gillian Jordan, N54 News. Dobry wieczór Państwu.
Teraz czas na wiadomości lokalne.
No to zjeżdżamy na dół.
Już niedługo będziemy świętować
Kurde, myśmy tu zeszli nam prawie cało... Ej, nawet nie, kiedy mi te 20 minut zleciało, naprawdę, nie?
Z tej okazji ulicami Night City przedefilują imponujące wielopiętrowe platformy Dashi.
Nic żeśmy wartościowego nie zrobili.
Organizatorzy przewidują liczne atrakcje, m.in. wspaniałe koncerty mistrzów Biła, a także
Tam może to mogę to... Chociaż mogę w sumie paradować w mieście z tym bronią, nie?
sponsorem tego wydarzenia jest korporacja Arasaka.
To jest Night City i Stany Zjednoczone, więc można paradować z bronią.
Z niecierpliwością czekamy na to wydarzenie także dlatego, że swój udział w paradzie zapowiedziała sama Hanako.
Chociaż nie wiem, tak normalnie w Stanach, no to nie można też sobie tak chodzić po prostu i nie. Kurde, w środku miasta z bronią.
Załoga WL.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Kroniki kryminalne NCPD zapłaci za pomoc w walce z przestępczością. Fikserzy to oni ci udzielają informacji o lokalnych kontraktach. Kontrakty. Fikserzy dają ci znać, kiedy zbliżysz się do miejsca wykonania kontraktu. Jak rozumiem, pojawia się to wszystko na ma. Okej, tak, wszystko. Na razie się tym nie będziemy zajmować oczywiście, no ale może w następnym odcinku, jak nam starczy czasu. No dobra, na razie nic nie sprzedaję.
Mowa o tym, że kazałem ci stamtąd spierdalać.
Nie śpieszyłeś się, co mano? Tyle tu siedzę, że zgłodniałem od tego czekania. Siadaj. Skończę jeść i możemy lecieć do Reapera.
Serio? Nie wiedziałem, że lubisz azjatyckie żarcie.
A czego tu nie lubić? Makaron jest, mięso jest, a jakby dodać trochę papryki do tego ich sosu, to byłoby prawie jak u mamy Wells. Prawie.
Dobrze kojarzę? Mówiłeś wczoraj, że masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Pewnie, że ma. I to grubą. Załatwiłem nam kolejną robotę. Coś znacznie lepszego niż ostatnio.
Mhm.
Poczekaj, aż ci powiem, kto daje to zlecenie. Trzymasz się? No to teraz uważaj. Dexter DeShawn. Pierwsza Liga Night City. Czarny Chrystus Afterlife. 150 kg fiksera. I co? Słabo?
Opowiedz wszystko.
Dexter DeShawn. Powiedz mi o nim coś więcej, bo pewnie wiesz sporo.
Ostatnie 2 lata było o nim cicho. Chyba zrobił sobie krótkie wakacje od pracy.
2 lata? Nie takie krótkie te wakacje. Co wtedy robił?
Pewnie siedział w domu, żarł pizzę i oglądał pornosy. Ważne, że teraz wraca i szuka nowej ekipy. Znalazł nas.
Mówisz poważnie? Jak udało ci się to ugrać? Goście tacy jak Dex nie pracują z takimi typami jak my.
T-Bug go zna. Od słowa do słowa i umówiła mi z nim rozmowę. A jak się spotkaliśmy twarzą w twarz, to był mój. Wiesz, jak to jest.
No wiadomo, urok osobisty.
Nie znam nikogo, kto od razu by mnie nie polubił.
Ta, jasne, Jackie. No dobra, dawaj, co to za zlecenie?
Dowiesz się, ale nie ode mnie. Dex chce z tobą pogadać osobiście. Będziesz nas reprezentować. Postaraj się.
Spoko, umów nas. Pogadamy, zobaczymy.
Dex to ścisła czołówka fikserów. Nie zrozum mnie źle, nie mam nic do Padre albo Wakako, ale Dex to inna liga. Wiesz, o co mi chodzi?
Nie do końca rozumiem.
No wiesz, pojawiasz się na czyimś terenie. Fikser trochę pomacha fujarą, że to on tu załatwia robotę, ale wszystko na miło, bo to przecież interesy. Ale tak naprawdę to jesteś dla niego tylko wpisem w systemie. Kimś, kto ma wykonać robotę dla zleceniodawcy, żeby fikser dostał procent. Niby się lubimy, ale wiesz, interesy. Dobra, skończyłem. Przywiozłem twoją furę. Zdążyłem wczoraj podrzucić ją mojemu ziomkowi do wyklepania po tej akcji z kosiarzami.
Dzięki, Jackie. Doceniam.
Okej, wciskałem sprawy.
Miguel się spisał. Wygląda jak nówka. I tak samo jeździ.
Przekonamy się.
Przekonajmy się.
To co, jedziemy?
No jak nie, jak tak.
Jasna sprawa.
Księdza kierownicą. Dobra, to pojedźmy.
No to co? Do Reapera, nie?
Ej, zmienią mi kamerę?
Jedź powoli.
Zmiana kamery. O.
Dopiero zjadłem. W sumie i tak miałem jechać do Wiktora. Mam randkę z Misty.
Co ty nie powiesz?
Gdzieś nie miał jej wczoraj?
To fajna dziewczyna. Wiesz, czuję, że się przy niej rozwijam.
Ty stary nie miałeś wczoraj tej randki? Nie po to brałeś auto?
No to jesteśmy, chodźmy do środka. Jak już załatwisz swoje sprawy z Wiktorem, to wpadnij do mnie.
A co mają na myśli tych wartościowych tych?
Obgadamy zlecenie dla Dexa.
Tam paczkę, no raczej nie paczkę kart mieli na myśli. Czekajcie, bo szukam tu czegoś, przypadkiem czegoś nie ma tu wartościowego, to jest to. To nie jest nic. Kurde, bo zanim... Nie wiem, czy nie kończyć, bo jak znowu mamy mieć 50 minut odcinka.
Ale nie jesteście panami swych wspomnień, albowiem oczy wasze nie należą do was, czy może raczej nie tylko do was.
Z dawnych czasów.
Naprawdę myślicie, że ci, którzy sprzedają wam oczy, powstrzymują się od pokusy podglądania?
I co się z nią stało? Umarła? Nie. Zmieniła branżę i wyjechała. Na jakiś czas. Aha, to taka znajoma.
Hej, Vi! Wiktor już na ciebie czeka.
Poczekam tu. Mamy z Misty do pogadania.
No dobrze, to ja was chyba tu czekajcie jeszcze. Tu mamy.
Wyglądasz na zadowolonego.
Ja zawsze jestem zadowolony. Tak się lepiej żyje.
Z tą mogę pogadać?
Ale szykuje się nam nowa robota.
Chyba nie.
Od gościa z A.
Proszę was bardzo. O kurde! Chciałem powiedzieć, proszę was bardzo, już myślałem, że do końca. Może tak spokojnie.
To będzie niebezpieczne.
Dobra. Moi drodzy, ja im przerwę. Trzymajcie się. Do następnego odcinka, gdzie sobie pójdziemy do tego Reapera. Trzymajcie się. Hej, hej!